Witam Państwa w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię dostawę kolejnych srebrnych monet. Na ostatnim filmie pokazywałem, jak pozyskuję dodatkową gotówkę na srebrne monety. Dla tych, którzy nie oglądali, szybko przypomnę, że tam sprzedawałem wzmacniacz, odtwarzacz, C D i kolumny. Jest to zestaw, którego już nie używałem od kilku miesięcy, przeszkadzał mi, więc go sprzedałem. Zestaw nabyłem dwa czy trzy lata temu, też używany, kupiłem go za tysiąc dwieście koron, czyli czterysta osiemdziesiąt złotych mniej więcej, a udało mi się sprzedać go niedawno za tysiąc czterysta koron, czyli za pięćset sześćdziesiąt złotych mniej więcej. Czyli miałem, mam do dyspozycji tysiąc czterysta koron i to jest właśnie, można powiedzieć, ten zestaw. Wartość tej paczki jest tysiąc trzysta koron, tyle zapłaciłem. tysiąc trzysta koron, czyli w przeliczeniu na polskie złotówki jest to pięćset dwadzieścia złotych. Będę mówił właśnie dużo o cenach. Praktycznie wszystko będę mówił, co i za ile mi się udało kupić czy sprzedać. Pojawiły się właśnie komentarze, że, że nic o tym nie mówię, więc teraz po, e, obiecuję poprawę i właśnie będę Was informować. Dobra, przejdźmy do rozpakowania tej paczki. E, wartość jest tysiąc trzysta koron. E, I mamy tutaj e, pięć monet. E, negocjowałem ze sprzedającym, więc e, mam tu też przesyłkę tak jakby już w cenie tych monet. Udało mi się wynegocjować. Dobrze zapakowana. Zobaczmy, sprawdźmy. No i co tutaj mamy? O, proszę Państwa. Hmm, hmm, hmm. Nie byłem nawet przygotowany, że one są... A nie, one są tylko powkładane do takich. Myślałem, że już zastosował metodę pakowania <laughs> próżniowego, ale nie, to było z jakiegoś chyba segregatoru jakiegoś z monetami. Już tutaj zrobię. Dobra, mamy tutaj pięć monet. Zacznijmy najpierw od kolejny Libertad, drugi już w mojej kolekcji. Bardzo fajna moneta. Gdzieś, jeżeli mi się natrafi okazja, na pewno będę chciał mieć ich coraz więcej. Tutaj mamy już ją fajnie w kapslu. To jest rok dwa tysiące czternasty.
Nie jest to taka moneta e, jak to, e, błyszcząca, że tak powiem, jest bardziej e, matowa, ale właśnie dzięki temu ma swój urok. Fajna. To jest jedna z monet. Dobra, pokażmy, co tam jeszcze mamy tutaj. Somalijski słonik z roku dwa tysiące siedemnastego, również w kapslu. Wszystkie monety są w kapslu, więc to też jest jakiś tam dodatkowy plus, że nie będę musiał kupywać kapsli. Fajnie, to jest dwa tysiące siedemnasty. Mam jeszcze kolejnego mm, somalijskiego słonia. A to jest słonik z dwa tysiące szesnastego roku. Później jeszcze się na spokojnie przyjrzę, czy to a, są rysy na kapslu, ale podejrzewam, że tak, że to na kapslu są te ryski. Fajnie, że one mi się trafiły, bo rozpocząłem właśnie tą kolekcję sobie zbierania. Postanowiłem ją zbierać. Mam, miałem już e, do tej pory dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty rok, a teraz pada szesnasty i siedemnasty, czyli fajnie, chronologicznie, datowo. I mamy dwie kolejne żon-, <laughs> dwie kolejne monety, które są, można by powiedzieć, do serii mojej żony, bo bardzo się jej spodobała ta seria. Właśnie jej, jej serią jest, e, są różne te postacie Disneya i chińskie pandy. I w dzisiejszej przesyłce właśnie nabyłem taką oto monetę Disneya. Jest to moneta z dwa tysiące osiemnastego roku. Również te kapsle są takie, takie porysowane. Z dwa tysiące osiemnastego roku jest to mm, moneta wybita na dziewięćdziesięciolecie postaci Myszka Miki, która powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Już tyle lat ma Myszka Miki. Fajna, fajna. Myślałem, że będzie bardziej taka matowa na zdjęciach się wydaje, ale jednak ona jest, nie wiem, czy dobrze widać, błyszcząca, fajna. Jednak nie zawsze te zdjęcia odzwierciedlają. Poprawię tu światło, może w świetle cię lepiej widać, ale fajna, fajna jest. Myślałem, że będzie bardziej taka nudna, ale nie, nie jest, nie jest, nie jest najgorzej, fajnie. I kolejną e, monetą z serii Disneya jest tutaj Taka oto monetka. Jest to Sknerus, czyli jak ktoś oglądał albo nie oglądał, jest to bogaty wujek Kaczora Donalda, że tak można powiedzieć. Mamy tutaj trzymającego worek, zapewne jakiś monet, pewnie srebrnych albo i złotych. Bardzo fajna, fajna monetka. Poprawię troszeczkę światełko. O, tak będzie lepiej widać. O. Fajna moneta. No i właśnie tak jak obiecałem, e, wspomnę troszkę o, o cenach. Czyli tak, Libertad e, kupiony został za dwieście trzydzieści koron, czyli na polskie złotówki przeliczając, przeliczam po, po średnim kursie N B P. On w ostatnich czasach troszkę się wahał ze względu właśnie na te zawirowania wirusowe i na spadek ropy, ale przeliczyłem ich po czterdzieści groszy za koronę i wychodzi u mnie ten Libertad dziewięćdziesiąt dwa złote. Więc myślę, bardzo dobra cena, zwłaszcza że ten kosztował dwieście trzydzieści koron, a poprzedniego kupiłem za trzysta koron i jeszcze bez kapsla, więc można powiedzieć, że to jest okazja. Następne mamy słoniki. Obydwa słoniki z szesnastego i siedemnastego roku były po dwieście dwadzieścia pięć koron, czyli na złotówki jest to dziewięćdziesiąt złotych. Ten, jak również ten. A następną mamy dziewięćdziesięciolecie Myszka Miki, kosztowało trzysta koron, czyli już wyższe premium. Polskie, na polskie złotówki jest to sto dwadzieścia złotych. I ostatnia, najdroższa, Sknerus. Sknerus najdroższy. Kosztował trzysta dwadzieścia koron, w przeliczeniu na polskie złotówki sto dwadzieścia osiem złotych. Tak to się prezentuje. Pięć kolejnych monet trafia do mojego staku. Bardzo się z tego cieszę. Kolejne przesyłki są w drodze. Bardzo fajna przesyłka jedna, jedna i druga bardzo fajna, więc niedługo również będzie filmik. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę wszystkim miłego weekendu. Do zobaczenia.